Chciałbym zatrzymać się dzisiaj z Wami i żebyśmy na tym spotkaniu i na adoracji też mieli fragment z ostatniej wieczerzy. A mianowicie ona jest opisana dosyć mocno u świętego Jana i zatrzymały mnie słowa: beze mnie, mówi Pan Jezus, nic nie możecie uczynić. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Ojciec mój przez to doznaje chwały, że owoc obfity przyniesiecie. Wytrwajcie w miłości mojej. To jest 15 rozdział Jana, poszczególne zdania, które dzisiaj wezmę, ale chciałbym jakoś spojrzeć w ogóle na ostatnią wieczerzę. Wiele słów Pana Jezusa, gdy je wyjmiemy z kontekstu, to brzmią zupełnie inaczej. Bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Piękne słowa. Możemy je brać pełnymi garściami i patrzeć na nasze życie, że wszystko, co dobre, pochodzi od Pana. Tak samo o przynoszeniu owocu obfitego albo o wytrwaniu w miłości Bożej. Ale zmienia się wszystko, jak zobaczymy, że to jest ostatnia wieczerza. Judasz już wyszedł i Pan Jezus mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Powiedział im o przykazaniu miłości, o przykazaniu miłości wzajemnej. Przykazaniu miłości wzajemnej, które w kontekście jest połączone z wydaniem Judasza w bardzo konkretny sposób, w taki, że nikt tego nie rozumie, żeby zakryć rany, a kochać. I w tym trudnym momencie, kiedy Jezus właśnie odchodzi, kiedy pójdą pomodlić się i go będzie zabrany, uwięziony i zabity. I w tym momencie Pan Jezus mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Zobaczcie, że to jest nasze życie, że Pan Jezus gdzieś nam jest wyrywany. Wyrywany jest przez wydarzenia, wyrywany przez słowa, które słyszymy. Zabierają nam Jezusa. To często jest tak, że nie chcemy, żeby Go nam zabrali, ale albo jak w ogrodzie oliwnym pospaliśmy trochę, albo nie byliśmy czujni, albo braliśmy zdania Jezusa poza kontekstem. I efekt jest taki, że pojmali Pana i Go zabrali. Zabrali Go, że ja Go nie doświadczam, że jestem w problemie i Go nie czuję, że jestem w problemie i nie widzę światła. Nie wiem, dokąd iść, pogubiłem się.
No i co zrobić? I Pan Jezus właśnie w takiej sytuacji nam mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Bez Boga nie pójdziemy dalej. Trzeba Go odnaleźć. Trzeba tak gdzieś się poruszać, szukać, żeby nie być po omacku. To jest niesłychanie dla nas istotne, że my nie mamy być ludźmi, którzy mówią, nie wiem, gdzie jest Pan. Tylko mamy być ludźmi, którzy mówią, tu jest Pan. Wiem, gdzie jest. To nie znaczy, że chwyciliśmy Boga za nogi, bo On się nie da. Ale wiem, gdzie jest. Wiem, bo się modlę, wiem, bo do mnie mówi. To nie znaczy, że w słuchaniu Boga nie popełniamy błędów. Popełniamy. I możemy się pomylić, podobnie jak znają się jak łyse konie mąż z żoną po 30 latach małżeństwa i ona mówi do niego coś, a on te słowa od niej źle zrozumiał. Możliwe? Możliwe. Tym bardziej na modlitwie. Tym bardziej na modlitwie może być tak, że już tyle jesteśmy przy Panu, tyle się modlimy i mówi nam jakieś słowa, a my je źle rozumiemy. Ale to są, po polsku do nas mówi, nie po hebrajsku, bośmy nic nie zrozumieli, ale po polsku do nas mówi, mówi w sercu, tak samo jak żona mówi do ciebie po polsku, mówi konkretnie, albo mąż do ciebie mówi, a ty nie rozumiesz. Albo zrozumiałeś to, ale inaczej. Trochę przeinaczone, a czasem trochę przeinaczone sprawia, że robię coś zupełnie odwrotnie. Albo nie robię. Przecież mówiłam, że to ma być tak. Znamy to doskonale. I tak samo jest z Jezusem i nami, że to, że nie rozpoznamy, pomylimy się, to jest wpisane w relację miłości. Ale nie możemy być ludźmi, którzy nie mają Boga w sobie, którzy robią rzeczy bez Jezusa. Beze mnie nic nie możecie uczynić. To doświadczenie, ono ma nas wypełniać, że Jezus jest w moim sercu, że ja Go noszę i jak Go zabierają, ostatnia wieczerza, Wielki Czwartek, wieczór, zabierają Go, to nasze serce jest niespokojne. Nie chcę takiego momentu. Kiedy widzę, że nie stać mnie na miłość, na przebaczenie, ja nie chcę takiego momentu. Czasami jest tak, że nie możemy nic zrobić, ale w takich momentach możemy zapłakać nad sobą, nad sytuacją i nie zgadzać się na to. A do różnych sytuacji często się przyzwyczajamy, bo już trwa, trwa, no co zrobić, no. Jest. I tyle. Ale serce bolące, serce bolące. Pamiętam, jak podczas takiego spotkania ekumenicznego Ksiądz arcybiskup w Łodzi mówił o takim rozdarciu, które jest pomiędzy kościołami, czyli pomiędzy ludźmi, którzy wszyscy mówią: kochamy Jezusa. Wszyscy tak mówią: kochamy Jezusa. I to serce rozdarte. I teraz, żeby się uczyć, bo nic nie możemy zrobić w tym rozdarciu. Nic. Ale może nas to boleć. I dopóki nas to boli, to rozdarcie, to jesteśmy w bólu ostatniej wieczerzy. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Ale kiedy się przyzwyczajamy do tego i stwierdzamy, tak jest, to ci są źli, ci są źli, a oczywiście my dobrzy, to wtedy jest problem. Wtedy próbujemy po swojemu, czyli bez Jezusa możemy wiele uczynić. Pan chce, żebyśmy zawsze szli w Jego kierunku. Ból Eucharystii, ból ostatniej wieczerzy ma nam towarzyszyć, ilekroć nie możemy kochać. Nie możemy, znaczy, kochać możemy, ale że ta miłość się nie może spotkać, bo mamy taką sytuację z dzieckiem, bo mamy taką sytuację we wspólnocie, bo mamy taką sytuację w małżeństwie, coś się posypało. I ból miłości zablokowanej, ból miłości, że nas nie rozpoznają po tym, że się kochamy wzajemnie. A idziemy do stołu pańskiego, idziemy do Eucharystii, a nas nie rozpoznają po tym. Niespokojne serce, bo próbujemy po swojemu. Beze mnie nic nie możecie uczynić. To nam dzisiaj Pan Jezus mówi i tak, żebyśmy teraz na adoracji, jak będzie, to żebyśmy tak wołali do Pana Jezusa: Panie, ja nie chcę sam. Chcę doświadczać bólu miłości, która jest zablokowana we mnie, przeze mnie, przez okoliczności, przez kogoś. Bo Jezus chce, żeby miłość owocowała, żebyśmy owoc obfity przynosili. To jest wola Boża, owoc obfity, owoc miłości. A co jeżeli nie możemy się w miłości spotkać? Jest bardzo dużo ludzi, którzy kochają Jezusa, a nie mogą się spotkać w miłości. Cały czas, dopóki nas to będzie bolało, albo jak to jest okej, bo Jezusa to boli. Płacz jednoczy. Płacz niemożliwości spotkania się, także jesteśmy przy tym samym stole i że jest jedno. Bóg chce miłości, która obfituje. Wytrwajcie w miłości mojej.
To jest ten ból krzyża, ból ostatniej wieczerzy, który obejmuje Pan Jezus i tylko w Nim to jest możliwe. My sami siebie nie przekroczymy. Mamy ograniczenia i koniec. Te ograniczenia wyłażą nam co chwilę, jak się denerwujemy albo nas coś tak irytuje, żebyśmy normalnie zaraz coś tutaj zrobili. Bywa, bywa, jesteśmy ludźmi, ale w Jezusie to się wszystko zamienia. Zamienia się w miłosierdzie, w miłość, to, że Jezus każdego z apostołów bierze pod swoje skrzydła i dla każdego ma miejsce. I zdrajcy, i tego, co się zaparł, i tego, co nie wierzył, i tego, co chciał ręce wkładać w bok Pana Jezusa, i ci, którzy uciekali z Jerozolimy, dla każdego ma miejsce. Każdego przytula całym sobą, przygarnia. To jest doświadczenie Bożej dobroci. Także bardzo, bardzo zachęcam, że jak teraz będziemy dalej uwielbiać Pana w adoracji, żebyśmy na tym się zatrzymali. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Potem poznają, że uczniami moimi jesteście, jak się będziecie wzajemnie miłować. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie. Wytrwajcie w miłości mojej. Możemy popatrzeć na różne osoby, na różne sytuacje, które nas bolą. Po prostu nas coś boli. Boli rozsypane życie, boli rozsypane relacje, bolą rozsypane przyjaźnie. I pochylić się w płaczu nad trudem miłości, nie nad sobą, nie nad kimś, w trudzie miłości. Bóg ten trud też zalewa swoimi łzami. Jego łzy uzdrawiają. Nasze są tak często rozczulaniem się nad sobą. Beze mnie nic nie możecie uczynić.